Siema, tutaj Agata z kanału How To Żyć i dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który nie będzie zbyt sympatyczny, którym już żygacie i którego na pewno nie spodziewaliście się na tym kanale. Może się w sumie spodziewaliście, bo ja i tak wiecznie narzekam, więc to jest kolejna rzecz, o której mogę narzekać. Ale no pokomplikowało mi się w życiu i dlatego przez ostatni miesiąc praktycznie się do Was nie odzywałam i no nie było to wszystko łatwe. No i dzisiaj Wam poopowiadam w ogóle, jak wygląda życie z pandemią w UK-u, właściwie jak to życie nie wygląda, jak lekceważąco tutaj do tego wszyscy podchodzą, jaką paranoją się wykazują i ogółem powiem Wam wszystko w szczegółach, co założyłam. Ale dlaczego to mnie to tak dotyczy, dlaczego ja tak panikuję i dlaczego jestem wiecznie niezadowolona? Ja mam astmę, ja już to parę razy pewnie mówiłam, ale no ona się zalicza do chorób przewlekłych płuc, więc niestety jestem w grupie ryzyka, dlatego też tak panikuję, bo jeżeli słuchaliście pierwszego odcinka podcastu, w którym opowiadałam właśnie, jak wylądowałam w szpitalu, jak prawie mnie tam nie zabili i ta cała sytuacja miała miejsce 3 lata temu i wtedy też w szpitalu wykryli u mnie alergię na lek, który jest jednym z najbardziej podstawowych leków. Właściwie to jest lek, który podadzą Ci jako pierwszy w karetce i to jest lek, który ma rozkurczyć Ci właśnie płuca i sprawić, żeby oskrzela lepiej działały. No i niestety jestem na niego uczulona. Przy okazji też wyszło, że mam bardzo słabe wyniki i moja astma niestety nie nadaje się nawet na żadne niekonwencjonalne leczenie tak zwane, ani na żadną eksperymentalną metodę, więc to jestem lekko w dupie. Każdy nawrót astmy, każdy grypa, wszystko właściwie jest u mnie dość ryzykowne, bo wszystko mi siada automatycznie na płuca. No bo wiecie, jak się pojawia katar, to cała wydzielina leci do płuc, no i się zaczyna jakiś tam stan zapalny, chyba że na bieżąco biorę leki, biorę inhalację, jeżeli już coś się dzieje, to wtedy wszystko mam pod kontrolą. No ale nie zmienia to faktu, że no, ja jestem <laughs> zresztą panikarą i te 3 lata temu mi się trochę myślenie zmieniło w głowie, więc już teraz bardziej na siebie uważam, biorę leki regularnie i staram się mimo temu wszystko dbać. Nie mówię tutaj o diecie, <laughs> bo to też trzeba w końcu zmienić. Do tej pory wszystko było w miarę. No i jak wyszła cała ta epidemia koronawirusa, to wiecie, na początku było daleko w Chinach, więc to się wszystko lekceważyło, ale byłam przerażona. Też nikt nie podawał za dużo danych, jakkolwiek brutalnie to nie brzmi. Wszyscy mieliśmy w głowie, że to jest daleko. No i niestety to się rozprzestrzeniło na cały świat. Czuję się, jakby to była jakaś mini apokalipsa. Więc ja się trzymam życia, póki tylko mogę. Ale no tak wyszło, że mam tą chorobę. I w momencie, kiedy teraz będę miała styczność z wirusem, to może się właśnie dla mnie skończyć niestety śmiercią. Dlatego też tak panikuję. No i powiem Wam, że w momencie, kiedy usłyszeliśmy, że zamykają Polskę, to byliśmy wszyscy w szoku, że faktycznie zareagowali bardzo szybko, bo wtedy, z tego co pamiętam, kiedy wprowadzono kwarantannę, to było chyba mniej niż 100 osób chorych w Polsce. Natomiast w UK było już wtedy 500 ponad, z czego już było 50 zgonów i nikt nic sobie z tego nie robił, co jest przerażające. Ale wtedy też zaczęły się właśnie te wszystkie sytuacje z papierem toaletowym. Wszędzie. Jak to wygląda w Wielkiej Brytanii, jakie są nastroje ludzi, jak wszyscy na to patrzą, jak wygląda <laughs> sytuacja w sklepach, jak wygląda sytuacja z rządem i ogółem. Zaraz Wam to wszystko streszczę. Więc może zacznę swoją opowieść od początku marca, kiedy tak naprawdę zaczęło się zauważać zmiany właśnie w Wielkiej Brytanii, zaczęło się zauważać te zmiany nie w ludziach, nie w żadnych reklamach, nie w żadnych plakatach ostrzegających przed wirusem, a w sklepach. Zaczęło brakować wszędzie papieru toaletowego, makaronu, wszystkich sanitizerów, płynów odkażających. Tego nie było nigdzie. I wiecie, ja na początku też miałam takie jeszcze lekkie do tego podejście, bo mówię, okej, na przeciągu tygodnia na pewno wszystko zamkną, więc na pewno ten wirus nie będzie miał prawa się rozprzestrzenić jeszcze bardziej. Na początku marca nie było jeszcze tylu zakażonych na całych wyspach, a na pewno nie było ich w moim hrabstwie, czyli właśnie w Norfolku, więc wszyscy jeszcze czuli się tak w miarę bezpiecznie. Ja też bardzo ograniczałam tak naprawdę wyjścia. Nie żebym w ogóle była jakimś party animal, <laughs> ale ograniczałam też właśnie kontakt. Starałam się właśnie przestrzegać tych zasad, żeby nie dotykać twarzy, żeby myć te ręce, żeby zachowywać ten dystans jakkolwiek. No ale wiadomo, że w Wielkiej Brytanii, w centrum handlowym to raczej nie wyjdzie. I tak, zaczęły z półek znikać wszystkie te produkty. Na początku zrobiłam, pamiętam, przez pierwszy tydzień marca eksperyment. Weszłam po kolei do 7 różnych drogerii. Wszystko było wykupione, wszystko, nie było nic na półkach. I ja wtedy zdałam sobie sprawę, kurde, to chyba zaczyna się coś poważnego dziać. Ale no jeszcze było wszystko takie spokojne. No i co? W międzyczasie nasz kochany premier powiedział, że absolutnie nie będzie niczego zamykał, że mamy żyć jak gdyby nigdy nic, tylko właśnie myć sobie ręce i w tle śpiewać Happy Birthday, bo przecież to będzie 20 sekund. Jezus Maria, ja w ogóle nie rozumiem, jak można być takim <laughs> człowiekiem. No i tak się ciągnęło, powiedzmy, przez pierwszy tydzień marca. Potem nastroje zaczęły się robić troszkę bardziej napięte. Zaczęły się pojawiać właśnie opisy, jak to wygląda we Włoszech. Zaczęły się pojawiać państwa, które zaczęły zamykać granice. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Wszyscy zaczęli się właśnie lekko spinać, że kurde, może to jednak jest poważne. Ale no nie, no. <laughs> Nasz kochany premier stwierdził, że absolutnie nie ma w ogóle powodu do paniki, że nasz NHS, czyli Służba Zdrowia, jest już zawalona robotą dostatecznie, więc absolutnie nie będziemy jej dokładać dodatkowych obowiązków i nie będzie żadnych zamknięć. Jeżeli nie robicie kwarantanny, jeżeli społeczeństwo choruje, to właśnie ten NHS będzie miał coraz więcej roboty, bo będzie coraz więcej chorych. Ale jeżeli ktoś się źle czuje, to zalecane jest właśnie zostanie na 14 dni w domu. Jeżeli właśnie masz jakieś objawy, to proszę zadzwonić na numer alarmowy i wszystko będzie dobrze. Więc oczywiście Anglicy się tym nie przejęli, bo powiem Wam, że Anglicy w ogóle nie mają wyobraźni. Może to zabrzmi źle, ale tak jak już siedzę tutaj 3 lata praktycznie, to zauważyłam, że totalnie Anglikom brakuje wyobraźni. Oni muszą mieć powiedziane, pokazane wszystko, co zrobić. Oni muszą mieć po prostu instrukcję do życia. Oni są nauczeni tak łatwego życia, że w momencie, kiedy jest naprawdę kryzysowa sytuacja, tak jak teraz, oni to lekceważą. Oni nie rozumieją, że coś im się może faktycznie stać, co jest przerażające. I nawet taki przykład Wam teraz podam. Moja koleżanka właśnie ostatnio mi opowiadała, że jej szefowa jej pokazała autnie maila, że jej teściowa dowiedziała się, że umiera właśnie przez koronawirusa, że to jest kwestia tak naprawdę już tygodnia, bo jest w tak złym stanie, a zaraziła się od swojego wnuka, który chodził jak gdyby nigdy nic do szkoły, chodził ze znajomymi na piwo, do pubu, zero jakichś tam, wiecie, ograniczeń. On miał gorączkę przez jeden dzień Poszedł do babci i babcia teraz... Nie wiem, jak teraz wygląda sytuacja tej kobiety, ale no. I powiem Wam tak, w połowie marca ja się bardzo pochorowałam. To się wzięło znikąd. Myśmy z Wojtasem byli sobie nad morzem, wróciliśmy, 2 dni później zaczęłam się czuć fatalnie. Pojawiła się u mnie gorączka, pojawiły się u mnie duszności, kaszel znikąd. Nie mogłam się ruszyć i tak przez 3 dni leżałam dusząc się. Miałam brać wszystkie moje leki, musiałam odkurzyć swój inhalator. Nie wiem, czy wiecie, co to jest w ogóle inhalator. To jest taki dyfuzor do leków, który wprowadza Wam leki do płuc za pomocą pary, co jest, o Jezus, wybawieniem, jeżeli macie jakieś choroby płuc, to jest cudowny wynalazek. Ja bez niego na przykład, jeżeli gdzieś jadę na dłuższy termin, to ja nie ma opcji, <laughs> żebym bez niego wyjechała. Więc tak to wygląda. No ja się bardzo pochorowałam i ja to trochę lekceważyłam na początku. Mówię, nie, no to pewnie astma, przecież nic mi nie jest. Ale i wiecie, ja to trochę lekceważyłam przez te pierwsze 3-4 dni. Potem moja siostra nagle do mnie pisze: Agata, ja cię zabiję, jeżeli mi sprzedałaś jakiegoś wirusa, bo myśmy właśnie z Patrykiem wrócili do domu z gorączką, z bólem mięśni i nie jesteśmy w stanie się ruszyć. Więc wtedy troszkę już taki panic mode wjechał i postanowiłam zadzwonić na numer alarmowy. Wtedy jeszcze na numerze alarmowym było powiedziane, że proszę dzwonić, jeżeli pojawiają się takie objawy jak gorączka, suchy kaszel, ból głowy, ból mięśni, duszności, właśnie taki ciężki oddech. Proszę zadzwonić, wtedy będziemy konsultować wszystko na bieżąco. No i jak moja siostra mi faktycznie powiedziała, że ona też ma takie objawy, a przecież ja 3 tygodnie temu wróciłam z Islandii, to ja sobie tak pomyślałam, objawy mam już od tygodnia ponad i kurwa mać, coś może być na rzeczy. I wybrałam bardzo szybko ten numer alarmowy. Przedstawiłam się, powiedziałam, że wszystkie swoje symptomy, powiedziałam, że wróciłam 3 tygodnie temu. No dobrze, a w przeciągu ostatnich 2 tygodni była Pani gdzieś? Ja mówię, no nie, byłam 3 tygodnie temu, ale od tygodnia mam objawy, więc teoretycznie od momentu ostatniego pobytu na lotnisku do momentu, kiedy pojawiły się objawy, było mniej więcej tam 12-14 dni. No dobra, dobra, to super, czyli Pani nie była. <laughs> A ja wtedy tak siedzę, już miałam takie, już mi brew do góry poleciała, bo już byłam oczywiście wkurzona. Nienawidzę rozmawiać przez telefon. Nienawidzę. I będę za każdym razem powtarzać. Nienawidzę rozmawiać przez telefon. I drugie pytanie od pana operatora. A czy zna pani kogoś, kto oficjalnie został potwierdzony, że jest chory na koronawirusa? Ja mówię, nie wiem. A czy zna pani kogoś, kto był ostatnio we Włoszech albo wyjeżdżał za granicę? Ja mówię, nie wiem. Skąd mam wiedzieć? Pracuję w firmie, gdzie w moim biurze w jednym wielkim pokoju jest ponad 100 osób. Codziennie jeżdżę do pracy autobusem, więc ja nie wiem, kto na mnie nakichał, nie wiem, kto na mnie naprychał i nie wiem, kto dotykał barierek. Nie mam pojęcia. Wiem tyle, że mam problemy z oddychaniem, duszę się, mam astmę, która jest bardzo ciężką astmą. No i mówię, wszystkie mam objawy, byłam na wyjeździe, mijam pełno ludzi, więc mówię, no ja panu nie powiem, co ja sprawdzam każdego po kolei pracownika u mnie w firmie, gdzie był ostatnio w przeciągu 2 tygodni. No nie, więc nie jestem w stanie powiedzieć. A no to niech pani słucha, bo te objawy są prawie takie jak grypa z tym koronawirusem, więc ja zalecam siedzenie w domu i obserwowanie siebie, a to pewnie grypa, bo jak pani nikogo nie zna, no to będzie okej. Ja wtedy się rozłączyłam, zadzwoniłam jeszcze drugi raz i usłyszałam to samo. Ja wiem, że ja mogę też troszeczkę przesadzać, ale ja wolę być ostrożna i wolę dmuchać na zimne. I skoro zaleceniem jest tak naprawdę, żeby robić te testy, kiedy jest możliwość, to róbmy te testy.
Ale niestety w UK sytuacja w tym momencie wygląda tak, że tych testów nie chcą robić. Osobiście znam już 5 osób, które mają symptomy koronawirusa i które dzwoniły na numer alarmowy i które dowiedziały się, że póki mogą oddychać i nie potrzebują aparatury, to zalecane jest siedzenie w domu. Ja już jestem całkiem spokojna. Wy możecie słyszeć, że mi głos trochę drga, ale to jest już naprawdę u mnie bardzo dobry stan, bo w zeszłym tygodniu, kiedy właśnie wprowadzono kwarantannę do Polski, kiedy dowiedziałam się, że Wielka Brytania w ogóle nie będzie brała udziału w czymś takim jak kwarantanna, bo właśnie służba zdrowia jest już zawalona dostatecznie, nie mamy na to pieniędzy i nie ma w ogóle żadnych przesłanek, żeby wprowadzać kwarantannę do państwa i że najlepsze będzie, jeżeli właśnie pozwolimy ludziom chorować, żeby zrobić zbiorową odporność. Więc ja się teraz zastanawiam, jak durnym człowiekiem trzeba być, żeby myśleć, że zbiorowa odporność wytworzy się sama, kiedy nie ma tak naprawdę leku na koronawirusa. To mnie bardzo, ale to bardzo zastanawia, bo zbiorowa odporność wytwarza się wtedy, kiedy są szczepionki i kiedy te młodsze organizmy są szczepione i dzięki temu, że właśnie nie rozprzestrzeniają wirusa, chronią te starsze jednostki, które nie mogą być szczepione, z tego co się orientuję. Więc się bardzo zastanawiam, jak to ma w tym momencie działać. Najgorsze jest też to, że Brytyjczycy, ale też Polacy, niestety, lekceważą to, bo skoro rząd powiedział, że nie ma żadnych przeciwwskazań, to kurde, hulaj dusza piekła nie ma. I niestety tak to wygląda. Ludzie dalej chodzili do pubów. Już teraz nie chodzą, bo zamknęli na szczęście. Ludzie chodzili do zeszłego piątku, to jest do 20 marca, do pubów. I powiem Wam, że 18 lub 19, przepraszam, już teraz nie pamiętam dokładnie, marca było znowu wystąpienie nieplanowane w ogóle Borisa Johnsona, który powiedział, że zamykają szkoły od piątku popołudnia. Proszą też o zamknięcie pubów i ogółem o niewychodzenie z domu. No i fantastycznie. I wiecie, co na przykład ludzie na jakichś tam Polakach z Wielkiej Brytanii. Ja się w ogóle wypisałam już z tej grupy, bo nie mogę czytać, jakie tam są tłuki, <laughs> przepraszam, ale no. I na przykład ludzie pisali, o zajebiście, no to ostatnia impreza. I ludzie, wyobraźcie sobie, że chodzili do pubów jak gdyby nigdy nic. Robili sobie imprezki, tłoczyli się w centrach handlowych, nie zachowywali dystansu. Na przykład mój Wojtas nie jest niestety na kwarantannie, on cały czas musi chodzić do pracy. I on też jest osobą wychodzącą, która robi też nam zakupy, mi i Oli, czyli naszej współlokatorce. I on jest niestety tą osobą wychodzącą, ale on zachowuje wszystkie standardy tak naprawdę bezpieczeństwa. On jak wraca z pracy, tudzież z jakiegoś sklepu, on idzie się kąpać. On się cały przebiera. Robimy pranie non-stop. Odkażamy wszystkie powierzchnie. On też nosi maseczkę, jeżeli idzie do sklepu. Stara się też nosić rękawiczki. Ale wyobraźcie sobie sytuację, że jeszcze 3 dni temu, kiedy poszedł nam po zakupy, to jako jedyny miał maseczkę i mówi, że 4 osoby w małym Tesco go wyśmiały. Co to jest za pajac i dlaczego on nosi maseczkę. Ignorancja Anglików przejawia się też tak, że oni w ogóle nie mają świadomości, jak ten wirus działa, nie szukają wiadomości. Oni raz usłyszeli coś w radiu i to im wystarczy. Też oglądałam jakiś czas temu właśnie wywiad, taką sondę uliczną, gdzie Człowiek pytał się właśnie Anglików w Londynie, jak są ich nastroje z wirusem. I wszyscy mówili, spoko, przecież to jest jak grypa, nie? Kurde, zachoruję i luz tam, przecież nie będę się ograniczać do siedzenia w domu. Inny starszy pan powiedział, a ja też jestem na coś chory, jak nie na to, to na to umrę. Ktoś inny powiedział jeszcze, że go to nie interesuje, on nie łapie grypy, więc on ma to w dupie, on będzie żył jak gdyby nigdy nic. I tak to właśnie wygląda. Naprawdę, ja mogę śmiało powiedzieć, że Anglicy są bardzo samolubnym narodem, narodem bez wyobraźni, ja już to powtarzam chyba <laughs> 10. raz teraz. I niestety są nauczeni bardzo łatwego życia, ale takiego życia, w którym muszą mieć instrukcję od A do Z, co robić, trochę się gubią. I nawet powiem Wam, że miałam sytuację z kumpelą z pracy, która ostatnio właśnie też gdzieś tam była na wycieczce, ale się troszeczkę gorzej czuła. I tak wiecie, raz była w pracy, raz nie była. I przedwczoraj miałyśmy rozmowę, że ona się dzisiaj gorzej czuła, więc ona stwierdziła, że zostanie w domu. I ona właśnie powiedziała, że ona się tak gorzej czuła, że miała jakieś tam bóle mięśni, więc stwierdziła, że dzisiaj zostanie w domu i że czuje się niewyraźnie, ale to na pewno nie to, tylko na pewno przeziębienie. Ja mówię, baby, to może być przeziębienie. Ale tak naprawdę ty nawet bez symptomów <laughs> możesz roznosić tą chorobę. No ale jak to? I najgorsze jest to, że jej współlokatorka pracuje w szpitalu, a tam niestety no nie przestrzegają żadnych zasad bezpieczeństwa, nie zrobili jakiegoś działu zakaźnego i mają to w dupie, no. Wtedy się wszystkie na grupie zdziwiły, że można roznosić wirusa bez właśnie symptomów. Ajaj. Czy dzisiaj się dowiedziałam właśnie od kumpeli, że jej narzeczony, który pracuje w szpitalu, też obudził się ze straszną gorączką, że bardzo wszystko go boli i bardzo źle się czuje. I oczywiście zadzwonili na numer alarmowy i powiedzieli im, że no, póki on oddycha i póki nie ma kaszlu, to nie ma w ogóle wskazań, żeby zrobić mu test, więc na razie niech leży w domu. Podsumowując, w Wielkiej Brytanii wyszli teraz z założenia, że jak umierasz, to dzwoń. Wtedy może cię weźmiemy do szpitala, ale inaczej to siedź w domu i sobie umieraj. I nawet w tych pierwszych przemówieniach w ogóle premiera to było właśnie powiedziane, to jest dosłownie cytat, że no w tym roku prawdopodobnie umrze więcej naszych bliskich, ale musimy się z tym liczyć. Ja pierdzielę. Dniem 23 marca w tym momencie mamy 5683 przypadki koronawirusa, mamy 281 śmierci i 93 osoby wyleczone. I dalej nie ma zamknięcia. Więc ja jestem osobiście przerażona i ja podejmuję wszelkie możliwe środki ostrożności. I to w zeszłym tygodniu ryczałam. Ja przeryczałam zeszły tydzień prawie cały. Byłam tak przerażona tą sytuacją i tą wielką niewiadomą, co teraz będzie. Dobra, ale teraz Wam powiem w skrócie, jak to w ogóle ze mną wygląda, jaka jest sytuacja, gdzie ja jestem, co ja robię, czy mi płacą, czy jestem bezrobotna, czy nie mam co jeść i jak to wygląda. Więc tak jak się pochorowałam, tak podjęłam decyzję, że będę siedziała w domu przynajmniej 5 dni, a potem postaram się przedłużyć to siedzenie w domu i zrobić sobie takie właśnie self-isolation, które jest zalecane w Anglii. Ajajajajaj. W Anglii jest też coś takiego, że możecie do 5 dni roboczych siedzieć w domu bez zwolnienia lekarskiego i Wam za to będzie albo płacone, albo nie. To już wszystko zależy od kontraktu. W większości firm jest tak, że chyba macie 5 dni płatne stuprocentowo w przeciągu całego roku, a reszta to już tam albo procentowo, albo w ogóle niepłatne. A powyżej 7 dni już ze zwolnieniem lekarskim kasa chorych Wam wypłaca tutaj w UK i to jest około 90 funtów tygodniowo, więc nie opłaca się być chorym w Wielkiej Brytanii. Ale tak, stwierdziłam, że skoro mam płacone, że moja firma to akurat ma bardzo dobrze rozplanowane, jeżeli chodzi o choroby pracowników, to że będę Na czas. No bo co innego mi zostaje? Ta choroba jest jedną wielką niewiadomą. Nie wiadomo, co planuje ten rząd, który jest nieobliczalny swoją drogą i nikt nic nie wie. Ta wielka niewiadoma działa tylko na korzyść ataków paniki i naprawdę mam nadzieję, że wszyscy czujecie się dobrze i że ograniczacie te wiadomości do sprawdzonych źródeł rządowych i że czytacie je tylko raz albo dwa razy dziennie, a nie spędzacie całe dnie na Google, bo ja popełniłam ten błąd. Naprawdę przeryczałam dużo, bo byłam przerażona. I jak to teraz wygląda? Więc ja siedziałam sobie w domu, pochorowałam się naprawdę porządnie i byłam przerażona. Wiecie, już Wam opowiadałam, że dzwoniłam, ale powiedzieli, jak nikogo nie znasz, to na pewno jest wszystko okej. Mój szef powiedział, że nie ma w ogóle problemu, żebym siedziała na razie na chacie, żebym nigdzie nie wychodziła, że zdrowie jest najważniejsze, żebym pracą się nie przejmowała i że będziemy myśleć na bieżąco, on będzie mnie też informował na bieżąco, jak to wszystko wygląda i żebym sobie odpoczywała, że ma nadzieję, że się lepiej czuję, zobaczymy, jak to będzie. Mój szef jest na tyle kochany, że niecodziennie wysyłam wiadomości, jak się czuję, czy już lepiej, więc mu zdawałam tam relacje. W międzyczasie wyszło oświadczenie premiera, że wszystkie osoby powyżej 70 roku życia są proszone o izolację na 12 tygodni. Parę dni później weszło też oczywiście dopełnienie, że osoby z chorobami przewlekłymi, które są właśnie narażone bardziej przy koronawirusie, też powinny zostać w domu, jeżeli mają możliwość. I to jest taki podchwytliwy tekst. Jeżeli możecie, to zostańcie w domu, bo ludzie muszą teraz wybierać zdrowie czy pieniądze na przeżycie, bo nikt im przecież nie zapłaci. Dzieci muszą chodzić do szkoły, bo rodzice pracują. I życie toczy się jak gdyby nigdy nic, a w tle mamy pandemię. Ja już kombinowałam, jak to zrobić, żeby faktycznie te 12 tygodni przesiedzieć w domu, bo skoro nie zamykają tutaj żadnych firm, skoro mój dział musi chodzić do pracy, bo nie ma dla nas sprzętu i nagle wiecie, z całej firmy, gdzie jest tam, nie wiem, z 250 osób, 30 musi siedzieć w firmie, bo nie ma dla nich sprzętu, więc ja powiedziałam, że nawet nie ma opcji, że ja tam wrócę. Mówi, nie ma kurde opcji, żebym ja wracała do pracy. Wymyśliłam sobie taki scenariusz, że skoro mam 2 miesiące płatnego urlopu w pracy, 100%, to spróbuję załatwić sobie zwolnienie lekarskie z Polski i grać na czas, bo tutaj w Wielkiej Brytanii nawet nie mam na co liczyć, jeżeli chodzi o zwolnienie lekarskie, bo przecież jak nikogo nie znasz, to będzie ci dobrze. No, ja już się denerwuję, więc musicie mi wybaczyć, że mi się głos łamie. <laughs> Poprosiłam moją mamę, żeby poszła na drugą stronę ulicy, gdzie mamy właśnie przychodnię, do której jestem zarejestrowana w Polsce, z lekarzem, który mnie zna i który wie, jaka jest moja sytuacja, żeby zagadała, czy jest możliwość wystawienia mi zwolnienia lekarskiego na miesiąc, żebym właśnie mogła siedzieć w domu, żebym nie wychodziła do pracy i żebym miała dla pracodawcy podstawkę, że faktycznie ja jestem z grupy ryzyka, no i nie jest zalecane dla mnie chodzenie do pracy i w ogóle wychodzenie. I nagle dostaję wiadomość zwrotną od mojej mamy, że no przykro mi, Agata, ale doktor powiedział, że nie jest w stanie Ci wystawić tego zwolnienia, skoro Ciebie tu nie ma. Jakbyś była, to bez problemu, nawet od razu na 2 miesiące, ale no tak zdalnie nie. Mówi, że teraz ma wzmożone kontrole i że bardzo dużo ludzi z Anglii tak kombinuje, więc no przykro mi, ale niestety nie. Wszystko zaczęło wtedy tak wzrastać gwałtownie. Te zachorowania zaczęły się mnożyć z dnia na dzień. Pojawiło się nagle 50 pierwszych zgonów i to było już przerażające, bo wtedy przecież w Polsce jest z dniem dzisiejszym dopiero 7, a jest przecież kwarantanna już od 10 dni. Więc ta perspektywa tego, że żyję w kraju, w którym mają mnie trochę w dupie i obywateli traktują jak bydło, które będzie eksperymentem zbiorowej odporności, bardzo, ale to bardzo mnie to zmęczyło psychicznie.
I zaczęłam kombinować nad opcją wyjazdu do Polski samochodem. W międzyczasie moja siostra do mnie napisała, że ona chce wracać samochodem, ale dopiero za tydzień i ona będzie mnie na bieżąco informować. Niestety, jak wiecie, Polska zamknęła granice i pojawił się problem z dotarciem. Jeżeli byśmy się pokusili na auto, też nie wiadomo, czy w ogóle by nas przepuścili. No i ten plan poszedł się, mówiąc prosto, pip. W międzyczasie też zapostowałam pytanie na grupie Polacy z Norwich, oczywiście dla moich wspaniałych i kochanych rodaków. Zapytanie, czy jest w ogóle jakaś możliwość przejazdu, czy ktokolwiek będzie się wybierał do Polski albo lecieć. I oczywiście posypały się komentarze, co ty sobie wyobrażasz, kolejna panikara, weźcie się ogarnijcie z tym wirusem. I powiem Wam, że się aż żygać chce, jak się czyta te komentarze. Nie naprawdę, ale jakbyście szukali pomocy, byli naprawdę zdesperowani, bylibyście w okropnym psychicznym stanie i ktoś by Was wyśmiewał, że jesteście nienormalni i że jesteście chorzy, to myślę, że też byście tak reagowali. Wtedy ktoś mi powiedział, że jest taka opcja jak lot do domu, że LOT specjalnie dla swoich rodaków organizuje powroty z różnych miejsc świata. I wtedy się okazało, że lecą one z Londynu do Warszawy. Więc znalazłam taki lot na wtorek zeszłego tygodnia, ale wtedy się okazało, że musiałabym wracać pociągiem, a następny lot w piątek miałam niewiadomy, bo bym musiała na niego polować i nie wiadomo byłoby, czy znalazłabym bilet. Bo w piątek miałabym możliwość, żeby odebrał mnie tata z lotniska i zabrał bezpośrednio do domu. No ale w międzyczasie zaczęłam dostawać coraz więcej zdjęć, zaczęłam coraz więcej czytać, jak ten lot do domu wygląda. W lotnisku nie dostajecie żadnych maseczek ani niczego, że stoicie w kolejce jeden na drugim, tak jak zwykle na lotniskach, że potem ładują Was do samolotu i niejednokrotnie... Jezu, to była sytuacja w ogóle z tego tygodnia, że ludzie wsiedli do samolotu, zaczęli wypełniać kwestionariusz właśnie, gdzie będą na kwarantannie, jak to wszystko będzie wyglądać i przez 2 godziny jeszcze musieli siedzieć na lotnisku, bo nie było nikogo z obsługi, kto mógłby wypchnąć samolot. Abstrakcja. I wyobraźcie sobie właśnie takie 300 ludzi w samolocie przez około 5 godzin. Potem oczywiście na lotnisku znowu w Warszawie zero kontroli, zero maseczek, zero żeli, jak słyszałam, dalej ścisk, dalej tłum, dalej wszyscy na siebie kichają, bo oczywiście połowa ludzi uważa, że ten wirus to jest bzdura i nie noszą maseczek. No i zaczęłam się wtedy poważnie martwić. Wojtek też był bardzo zdania, że absolutnie nie chce mnie puścić samolotem. Ja też się konsultowałam w międzyczasie właśnie z lekarzem, który mi też powiedział, że no, to nie jest najlepszy pomysł, żeby lecieć. Tutaj pani Menago Julia, która mnie też opieprzyła bardzo, że to jest nieodpowiedzialne. Powiem Wam, że wiele głosów było na nie i w końcu z rodzicami też, po długich właśnie rozmowach, gdzie doszliśmy do wniosku, że najbezpieczniejsze w tym momencie jest zostanie w Anglii. Siedzenie na dupie w domu, przestrzeganie wszystkich zasad higieny, mycie się, dezynfekowanie wszystkich powierzchni, niewychodzenie z domu, ograniczanie właśnie kontaktów tutaj w naszym mieszkaniu. I że to mi wyjdzie na dobre niż kolejna 10-godzinna co najmniej, przepraszam, nie 10-godzinna, z 13-14 godzin by mi zajęło przy dobrych wiatrach dostanie się do Koszalina z Londynu. No i przyjeżdżając tak naprawdę zmusiłabym moich rodziców do kwarantanny. Niestety oni chodzą dalej do pracy, co jest kolejnym po prostu ciosem w moje kolano i który powoduje, że jestem zestresowana. Ale tak, Moi rodzice musieliby przejść na kwarantannę. Moja babcia, która mieszka właśnie z rodzicami też na piętrze, która jest już no, moją babcią, no, byłaby narażona przeze mnie bardzo. Było więcej minusów niż plusów całej tej sytuacji. Cała ta sytuacja jest porąbana i nie jest porąbana <laughs> tylko dla mnie, tylko jest po prostu wszyscy w tym siedzimy. W tym momencie ja siedzę w jednym pokoju, Wojtek siedzi w drugim pokoju, a ja zaraz się popłaczę, przepraszam. <laughs> On nie wiadomo, czy będzie miał wolno od pracy. W pracy zrobili mu izolatkę, więc wiedzą właśnie, że ja jestem w grupie ryzyka, więc postarali się jakoś go odseparować od reszty pracowników. Zresztą tam ich jest tylko trójka, ale i tak jest odseparowany od reszty. Jeździ autem, jak idzie do sklepu, to właśnie ma te rękawiczki, wszystko dezynfekujemy, staramy się trzymać te 2 metry minimum od siebie odległości, ale to jest okropne, no. Ja śpię w sypialni, a Wojtek śpi w drugim pokoju i tak naprawdę, no, gadamy ze sobą tylko przez Messengera, albo jak jemy coś, albo ja coś ugotuję i to wtedy siedzimy od siebie 2 metry i ani się pocałować, ani się przytulić. Jezus Maria, jestem tak wkurzona tą całą sytuacją. I najgorsze jest to, że nie mamy żadnych odpowiedzi, nie wiemy, ile to potrwa i wszyscy jesteśmy w tym, i wszyscy jesteśmy przerażeni. No to podsumowując, no, w UK jak masz symptomy, to siedzisz w momencie, kiedy już praktycznie jesteś na zejściu albo nie możesz już oddychać, to dopiero może łaskawie zrobią Ci test. Lekceważą wszystko. Anglicy mają to wszystko w głębokim poważaniu. Połowa społeczeństwa uważa, że ten wirus to żart i grypa. Myślę, że część z Was też może tak uważa, ale miejcie na uwadze po prostu ludzi starszych i ludzi z chorobami przewlekłymi, dla których ten wirus nie będzie łagodny. No ten wirus troszkę nam niszczy płuca. Bądźcie wyrozumiali i miejcie wyobraźnię w przeciwieństwie do Anglików i myślcie przede wszystkim. Myślcie, że nie jesteście sami na tym świecie. A jak mówicie o czymś takim jak selekcja naturalna, no to poczekam na selekcję naturalną waszej na przykład babci i wtedy zobaczymy, jak będziecie wyzywać tego wirusa i wszystkich dookoła. Bądźcie empatyczni, dbajcie o siebie, dbajcie o wszystkich wokoło. Jeżeli możecie, to pomagajcie. Jeżeli możecie, to zróbcie zakupy osobie starszej, która na przykład nie może wyjść. I wiem, że nastroje wszyscy mamy podłe i ten podcast absolutnie Was nie rozweselił ani nic, ale no... Chciałam go nagrać, żeby to z siebie zrzucić. Ja w sobie to wszystko dusiłam. Ja się już dostatecznie dużo wypłakałam i <laughs> dostatecznie dużo scenariuszy w swojej małej główce przerobiłam. W tym momencie, no, siedzę w domu. Na szczęście moja praca jest tak wyrozumiała dla osób z chorobami przewlekłymi, że wszyscy pracują zdalnie, a ja nie mając sprzętu dostaję pełne wynagrodzenie, więc to jest też fantastyczne. Sprzęt mają mi załatwić w przeciągu 2 tygodni, żebym nie siedziała na dupie. Przesiedziałam pierwszy tydzień. Na tę chwilę czeka mnie kolejne 11 tygodni w domu. Nie wiem, co dalej. Nie mam pojęcia. Wiem, że Wy też jesteście zdołowani, więc powiem Wam, może to będzie jakiekolwiek pocieszenie, może nie. Ale z tym odcinkiem startuję z serią 2 podcastów tygodniowo, bo skoro siedzę w domu, nie pracuję, to może spożytkuję to jakoś ambitnie i będę nagrywać, będę Wam opowiadać jakieś śmieszne historie i poza jakimiś takimi smutkami, jak teraz wszyscy mamy, to tam trochę historii jeszcze mam w kieszeni. Odcinki będą klasycznie publikowane, pierwszy w poniedziałek, a drugi w czwartek po południu. Mam nadzieję, że mi się to uda. Będę Was jeszcze na bieżąco informować. I jeszcze raz powtórzę, zdrówka Wam życzę, bliskości i naprawdę na siebie uważajcie, bo to nie są żarty.
Nie wiemy jeszcze do końca, co się będzie działo, nie wiemy jeszcze, jakie żniwa zbierze ten wirus, nie wiemy jeszcze, jakie zniszczenia w organizmie spowoduje. Nie mamy na niego szczepionki, więc bądźcie wyrozumiali, miejcie tą wyobraźnię i uważajcie na wszystkich dookoła.
I tak ciągnąc jeszcze ten temat, to jestem bardzo ciekawa, jakie nauki wyniesie nasze społeczeństwo z tej całej przygody z pandemią. Czy w końcu zaczniemy dostrzegać lekarzy, czy w końcu zaczniemy im płacić tyle, ile im się należy, czy przestaniemy eksploatować ziemię tak, jak robimy to w ten sposób, bo nawet sam przykład tego, że w końcu w Wenecji woda jest czysta, jest przejrzysta, tam wróciły ryby. W zatokach chyba w Sardynii delfiny się pojawiły. Jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko się skończy. Mam nadzieję, że skończy się szybko i mam nadzieję, że wszyscy będziemy zdrowi.
No i w następnym podcaście będzie już trochę weselej, ale no, musiałam to z siebie rzucić. To bye bye!